Zdjęcie w serduszku robić, to tutaj jest serduszko do zrobienia, nawet dwa. Sobie w nim zdjęcia. I teraz patrzcie, moi drodzy, w dół, bo stąd jest naj... z kolejki jest najładniejszy widok na jezioro Bohinj. Także patrzymy w dół. W miarę możliwości. Tam z góry też będzie je ładnie widać, ale ja, pod, znaczy najładniejsze zdjęcie zrobiłam tutaj w tym. Ale tutaj są jeszcze chyba gdzieś inni ludzie, nie? Czy na...
Tak, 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 są.
No właśnie, pewnie dlatego, nie? Bo wtedy jakoś jak... Znaczy wtedy ta pogoda taka była, że sami wjeżdżaliśmy. Była tylko moja grupa. Tutaj że zero autobusów, żadnych samochodów, tam jakieś pojedyncze osoby były tylko, nie? No. Ale patrzymy na widoki. Tam też jest trochę krzaczorów na górze. Proszę? sześć siedem minut jakoś tak było. Chyba sześć, siedem, no sześć siedem minut. No i też wpuścili szybciej, no bo jest pełna, także tam pewnie o czternastej trzydzieści też pojedzie, nie? No ale to mieli do nas. I buju. I juhu. I buju, buju. Tam ci, którzy stoją po tamtej stronie, widzicie jezioro? No to musicie się tak zrobić, żeby jak będziemy zjeżdżać, żeby się zamienić stronami, żeby ci inni też zobaczyli. No, także bardzo proszę, nie? Żeby po prostu ci inni też mieli szansę zobaczyć. No w takim pełnym to jeszcze nigdy nie jechałam. Ale czy tutaj by osiemdziesiąt się zmieściło? No na dół się jeszcze ze trzydzieści osiem ze mną, to jeszcze ktoś tam. To jest takich jeszcze chudych, może do paru razy. No, czyli mamy właściwie cały wygląd, nie? Mamy jaskinię, mamy góry, mamy dwa jeziora. Widok jest o wiele ładniejszy niż jak byłam ostatnio. Ostatnio był brzydszy. I ten, ta kolejka nie działała, ta krzesełkowa. Także, moi drodzy, wszyscy ci, którzy chcą na tą kolejkę krzesełkową, na to Orlowe Glave, tam nie trzeba nic ekstra płacić, nie? Także po prostu, tak, znaczy na, tam oni nawet nie biorą żadnych biletów, nie? Bilet już mamy. Znaczy tutaj to jest tak jakby jak kto jeździ, to to jest, o właśnie, w tym, nie? To tylko w wysokim sezonie działa. To po prostu możemy spróbować to zaatakować i tam się jeszcze dowiedzieć dokładnie czasowo.
Kurka wodna, takim jeszcze nie leciałem, nie wjeżdżałem.
No, no bo tam jest, jak się wiedzie jeszcze wyżej, to będzie jeszcze ładniej widać, nie?
A druga jedzie na szczyt na niego. Nie, nie, ona jedzie na Orlowe Glawę, czyli na, na głowę orła. Na jakiś inny szczyt, nie, ale no Vogel jest, my będziemy tutaj teraz y, na tym poziomie jakieś tysiąc pięćset groszami, tam Vogel ma tysiąc dziewięćset, a tam tam jeszcze no parę metrów wjeżdża wyżej, nie, ale mówię, to trzeba zrobić na tej zasadzie, że lecieć od razu tam i patrzeć, czy jeździ, no bo byśmy tak patrzę, tak, jakbyśmy o szesnastej zjeżdżali, to będziemy o siedemnastej trzydzieści mniej więcej, e, znaczy no, o szesnastej trzydzieści przed siedemnastą tam, no to po, na zdjęcie pod koziołka i możemy tam jeszcze przedłużyć ewentualnie, bo tam te osoby, co tam są, mówiły, to mówią, że się nie przejmować, że oni tutaj sobie miło spędzą obiad. Także jak będziemy chcieli tam zostać chwilę dłużej, tylko będę musiała zobaczyć, czy nie ma korków, żeby zdążyć na obiad do kolacji, nie? No, kolacja jest na dziewiętnastą trzydzieści. Nie, nie, my jesteśmy umówieni konkretnie, bo oni tam mają więcej grup, także to nie jest tak, że wszyscy przychodzą i tam się sto osób kotłuje, tylko tak starają się, żeby chociaż trochę to ogarnąć, nie? Także mówię, wszyscy ci, bo teraz tak, jak tutaj pójdziecie, mm, jak się wejdzie, no nie, jak się pójdzie w prawo i tak w dół za mną, nie, to się dojdzie do tego, do tego liftu na Orlowe Glawę. Jak się pójdzie e, w prawo i tak e, bardziej e, w prawo na lewo, znaczy w, w prawo, w prawo, to będzie to widać już to takie serce, nie? Gdzie się tam można